Filtrowanie ruchu webowego na podstawie filtrowania URL sprowadza się do kilku kroków. Pierwszym z nich jest wskazanie odpowiedniego dostawcy klasyfikacji URL. Można tego dokonać z poziomu zakładki Konfiguracja, menu Obiekty Klasyfikacja URL w zakładce Klasyfikacja producenta. Domyślnym dostawcą klasyfikacji URL jest podstawowa baza URL składająca się z następujących kategorii. Jeśli posiadamy licencję pozwalającą nam na skorzystanie z rozszerzonej bazy URL w chmurze producenta, możemy zmienić dostawcę klasyfikacji na tego drugiego. Zawiera on zdecydowanie większą liczbę kategorii, w związku z czym obsługuje nieporównywalnie więcej stron internetowych. Do jakiej kategorii należy konkretna strona internetowa, możemy się dowiedzieć chociażby z poziomu zakładki Klasyfikacja własna poprzez kliknięcie Sprawdź klasyfikację adresu i wprowadzenie interesującego nas adresu. Niech to będzie onet.pl. Urządzenie sprawdza, czy taką stronę zna. Akurat strona onet.pl jest znana i należy do kategorii News. Zobaczmy jeszcze stronę Microsoft.com. Microsoft.com również jest znane urządzeniu i należy do kategorii IT. Wiedząc już, w jaki sposób sprawdzać, do jakiej kategorii należy interesująca nas strona internetowa, możemy przejść do kolejnego kroku, którym jest skonfigurowanie odpowiednich reguł firewall. Ja już takie reguły skonfigurowałem i pokrótce je omówię. Pierwsza reguła odpowiada za dostęp do internetu z sieci wewnętrznej na porcie DNS. Czyli ta reguła pozwala na rozwiązanie nazw DNS-owych na adresy IP. Druga i trzecia reguła odpowiadają za zdeszyfrowanie zaszyfrowanego ruchu HTTPS. W obecnych czasach większość stron internetowych jest zaszyfrowana, czyli działa na porcie HTTPS. Aby można było skorzystać z filtrowania URL, Stormshield musi najpierw takie strony zdeszyfrować. Odpowiada za to druga reguła, a z kolei trzecia odpowiada za wykonanie filtru URL na już zdeszyfrowanej stronie. Czwarta reguła odpowiada z kolei za filtrowanie URL na podstawie portu niezaszyfrowanego. Zarówno trzecia, jak i czwarta reguła w politykach filtrowania musi mieć wskazane filtrowanie URL. Mamy do dyspozycji 10 polityk filtrowania. Ja tutaj wybrałem drugą politykę. Reguły mamy gotowe. Wystarczy przejść do ustawienia filtrowania URL.
Tak jak wspomniałem, mamy do dyspozycji 10 profili. Domyślnie profil składa się z dwóch reguł, przy czym pierwsza jest wyłączona, a druga reguła umożliwia dostęp do każdej strony. W związku z tym domyślnie nie jest wykonywana żadna filtracja ruchu internetowego. Z tego poziomu również możemy sprawdzić, do jakiej kategorii należy interesująca nas strona internetowa. Wiedząc już w tej chwili, jak wygląda filtrowanie URL, przejdę do drugiej polityki, którą już wstępnie zdefiniowałem. Druga polityka składa się z trzech reguł. Pierwsza reguła odpowiada za zablokowanie ruchu dla każdej strony internetowej należącej do grupy URL o nazwie IT. Czyli taką stroną będzie strona Microsoft.com. Druga reguła odpowiada za zezwolenie na ruch dla każdej strony internetowej należącej do grupy URL o nazwie News. Przykładowo może być to strona onet.pl. Z kolei trzecia reguła odpowiada za zablokowanie każdego innego ruchu. Czyli jeżeli będziemy mieli do czynienia z jakąkolwiek stroną internetową nie należącą do grupy URL IT oraz News, trafi ona na trzecią regułę. Ta reguła mówi o tym, że strona powinna mieć wyświetlony komunikat o blokowaniu. Takich stron z komunikatem mamy do wyboru 4. Każdą z nich administrator może skonfigurować z poziomu menu Administracja, Komunikaty proxy w zakładce Strona blokowania HTTP proxy. Mamy do dyspozycji 4 takie strony, które możemy edytować. Sprawdźmy w takim razie, czy wszystko działa. Uruchomię przeglądarkę internetową i wejdę na stronę Microsoft.com. Strona została zablokowana zgodnie z oczekiwaniami. Zobaczmy w takim razie stronę onet.pl. Strona onet.pl nie została wczytana. Pojawił się komunikat, że mamy do czynienia z niezaufaną stroną. Jest to spodziewany komunikat, ponieważ strona ta jest zaszyfrowana, korzysta z portu HTTPS. W związku z tym na podstawie drugiej reguły firewall taka strona została zdeszyfrowana. W tym momencie Stormshield podstawił własny certyfikat. Mamy tu certyfikat Stormshielda.
Jednak mamy możliwość wgrania certyfikatu Stormshielda do takiego komputera. Najpierw taki certyfikat należy pobrać ze Stormshielda. Znajduje się on w menu Obiekty, Certyfikaty PKI w sekcji SSL Proxy Default Authority. Klikamy Pobierz certyfikat i mamy do dyspozycji certyfikat w dwóch formatach. Najlepiej pobrać format DER. Taki certyfikat należy następnie wgrać na komputer. Ja już taki certyfikat wcześniej pobrałem, a w tej chwili go zainstaluję. Instaluję certyfikat. Bardzo ważne jest wskazanie właściwego magazynu. Tym magazynem musi być magazyn zaufane obiekty certyfikacyjne, a w zasadzie główne obiekty certyfikacyjne. Klikam OK. Certyfikat został zainstalowany. W takim razie zobaczmy, jak w tej chwili wygląda strona onet.pl. Strona wczytała się bez problemu. Certyfikat to certyfikat Stormshielda. Jest on już certyfikatem zaufanym. Zobaczmy jeszcze inną stronę, np. yahoo.com. Pojawiła się strona blokowania z informacją, że strona została zablokowana jako należąca do nieznanej kategorii. Przypominam, że w konfiguracji mamy kategorię IT oraz News. W chwili obecnej zmienię dostawcę klasyfikacji URL na rozszerzoną bazę URL w chmurze. Pojawi się komunikat dotyczący tego, że zostanie zastąpiona obecnie używana klasyfikacja. Zgadzam się. Proszę zauważyć, że mam do dyspozycji zdecydowanie większą liczbę kategorii. Niestety kategorie te mają inne nazwy, w związku z czym po takiej zmianie dostawcy klasyfikacji należy dokonać korekty w filtrowaniu URL. Jak widać, w moim profilu nie występuje już grupa o nazwie IT. Grupa News w dalszym ciągu występuje, natomiast możemy sprawdzić, że obecnie strona onet.pl nie znajduje się już w grupie News, lecz w grupie o nazwie Search Engines and Portals.
W związku z tym powinienem to skorygować. Przygotowałem już wcześniej odpowiednią politykę z końcówką 01, która uwzględnia rozszerzoną bazę URL w chmurze. Grupa, która w podstawowej bazie URL nazywała się IT, obecnie w rozszerzonej grupie URL nazywa się Computers and Technology. Z kolei grupa URL News w obecnej bazie nazywa się Search Engines and Portals. W takim razie dokonam jeszcze zmian w firewallu poprzez zmianę profilu na ten z końcówką 01. Zapisuję zmiany i je aktywuję. Zobaczmy, czy wszystko działa. W dalszym ciągu strona Microsoft.com jest blokowana, czyli wszystko gra, a strona onet.pl działa. Zobaczmy jeszcze stronę yahoo.com. Okazuje się, że strona yahoo.com zaczęła działać. Dlaczego? Dlatego, że strona yahoo.com w rozszerzonej bazie URL również należy do grupy Search Engines and Portals. Zobaczmy jeszcze inną stronę. Niech to będzie strona pko.pl. Taka strona jest blokowana z uwagi na to, że należy do grupy Finance, a takiej kategorii nie uwzględniłem w konfiguracji. Na urządzeniu mamy jeszcze dostęp do trzeciego dostawcy URL. Takim dostawcą jest polska baza URL. Aby skorzystać z polskiej bazy URL, najpierw należy zmienić bazę na podstawową bazę URL, a następnie skorzystać z instrukcji dostępnej na stronie stormshield.pl.